Narciarze się mordują, a my się nie mordujemy, nie?
Wojtuś, dzień dobry, witamy w Trike T V. Wieści spod krzesła. Drugi zjazd w życiu na trajku. Jesteś byłym sportowcem judoką, który, tak jak mnie informowałeś, dwadzieścia lat uprawiał ten sport. I co masz z kolanami?
Wszystko możliwe, co się mogło wydarzyć.
Co się popsuć, bo to piach.
Ja, ja.
Słuchajcie, Wojtek ma piach. W tej chwili jest po drugim zjeździe na trajku, zielono-siwym w tym wypadku. Wojtuś, opowiadaj,
<laughs> Znaczy, mam opowiadać, na, czekam tylko na większą górkę naprawdę, bo ogólnie jest ogień, ogień spod nart, jest mocny, no i kolana, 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 no nauczyłem się właśnie drugi zjazd, to jest moja turbonauka, jestem, że tak powiem, już zapalonym trajkerem.
ile się uczyłeś jeździć?
<laughs>
<laughs> Powiedz mi, kolana.
Nie znieczuć kolana, no, nie, na póki co na razie, ale, ale, ale prędkość była też taka w miarę jak na, na drugi raz, już była ok.
No, już, już zasuwaliśmy.
A tak, także zasuwaliśmy już fajnie, no.
A dzisiaj jest fajnie, bo dzisiaj jest bardzo twardo. Zm-, przyszedł mróz w nocy i dzisiaj jest idealna pod trajka w ogóle. Dla...
Narciarze, narciarze się mordują, a my się nie mordujemy, nie? Totalnie. Nie, nie, nie czuć kolana, nic, no ogólnie to jest, to jest dla tych wszystkich, co, co, co boli.
Tak. Co boli? Jak boli, to, to nie boli.
Ej, to nie rośnie, to nie rośnie.
Do trajku, tak, tak, tak.
<laughs> Tak, tak, ale jest okej, bardzo dobrze.
Dobrze?
Mhm. No, no super, petarda.
Zadowolony?
Tak, petarda.
Opanowałeś krótki, długi skręt?
Tak, tak, jest, jest, <laughs> tak.
Hamowanie, nie?
Jedziemy z tym.
Wsiadaj, ja po-, pokaż jak, jak odjeżdżasz. Zobaczcie, Wojtek. Dawaj, dawaj, skręciki. Poszedł. No tu jest taka, no górka taka sobie, no ale to tak wygląda, widzicie? Super.